Twoje oczy hipnotyzujesz mnie spojrzeniem, jesteś z piekła demonem. Hairboy, ja z nieba aniołem, Angel Gear. Twój dotyk działa na mnie jak magnes, gdy mnie dotykasz, czuję, jakbym latała w powietrzu. Lecę do nieba, go heaven, go heaven. Potrzebuję bliżej poznać twoje ciało, Voxxy. Sprawiasz, że mam serce zamiast oczu. Powiedz mi, czego potrzebujesz, czego pragniesz. Ty nie musisz robić nic, wszystko zrobię za ciebie tej nocy. Będę twoją fantastyczną kochanką. Fuck you, różni nas demon i anioł. To inny świat. Teraz ja mówię całemu światu dość, niech nas zrozumie. Naszą miłość zrozumie. Ty uciekłeś od tej kurwy Valentino śmiecia, który cię bił. Już nigdy więcej nie pozwolę jemu cię uderzyć. Voxxy, swą miłością ochronię cię. Różni nas wiele demon i anioł. Zaraz zrobię eksterminację na tym śmieciu. Nie pobiję cię, ochronię cię. W moich złotych oczach widzę twych pięknych, komputerowych oczu blask. Voxxy, kochanie, jestem gotowa, by powiedzieć, że cię kocham. Zaufaj mi i Voxxy, zakochaj się we mnie. Sprawię, że poczujesz się jak w niebie. Me, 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 more, k, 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 kiss, więcej pocałunków. W, W, Vox, I, Xi, Voxxy, T, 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 touch me, dotknij mnie. P, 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 poison, zatruj mnie trucizną, bo jestem twym aniołem, zmuś mnie do pracy. W, W, Vox, I, Xi, Voxxy. Telewizorku, jestem twoją królową. Queen Vox, królową słuchu, Queen Hear, królową muzyki, Queen Music, królową głosu, Queen Voice. Voxxy, kochanie, jestem twoją królową. Moich 100 nut w koszyku, Queen Notes. Paraliżujesz me serce jak kardiomonitor, kochanie, potrzebuję dotyku twoich dłoni, daj mi trochę prądu iskier, a ja dam ci trochę swej magicznej mocy. Struny głosowe drżą. Twój głos, ach, to za piękny dźwięk, ponieważ gdy słyszę twój głos, płynie on w moich żyłach, ja nie mogę oddychać. Twoje pocałunki są spełnieniem moich marzeń. Zawsze gdy dotykasz mnie, czuję się jak w niebie. Voxxy, kocham cię. Tu uciekłeś od tej kurwy, Valentino śmiecia, który cię bił. Już nigdy więcej nie pozwolę jemu cię uderzyć. Voxxy swą miłością ochroni cię.
Różni nas wiele, demon i anioł. Zaraz zrobię eksterminację na tym śmieciu. Nie pobiję cię, ochronię cię. W moich złotych oczach widzę twych pięknych, komputerowych oczu blask. Voxxy, kochani, jestem gotowa, by powiedzieć, że cię kocham, zaufaj mi. I Voxxy, zakochaj się we mnie. Sprawię, że poczuję się jak w niebie. M, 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 more, K, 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 kiss. Więcej pocałunków. W, W, Vox, I, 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 X, Voxxy. T, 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 touch me. Dotknij mnie. P, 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 poison. Zatruj mnie trucizną, bo jestem twym aniołem, zmuś mnie do pracy. W, W, Vox, I, I, X, Voxxy. Telewizorku, jestem twoją królową. Queen Vox, królową słuchu. Queen Here, królową muzyki. Queen Music, królową głosu. Queen Voice, Voxxy, kochani, jestem królową moich 100 nut w koszyku. Queen Nuts. Poważny związek łączy nas. Poważny związek łączy nas, Vox ja. OKTAWIA SOPRANO. Ona jest aniołem. Zakochałem się w tobie, ma 22 lata. A 40 lat. Kotku moja kochana. Kocham twoje skrzydła i dobre serce anioła. Moja dziewczyna, moja szczęśliwa gwiazda. Anioł grający na złotej gitarze. Gold guitar. Zawsze idę do niej, gdy chcę się wypłakać na jej ramionach. I gdy nie umiem być szczęśliwy, gdy już mam ochotę zrobić smutną twarz, całuję moją ukochaną. Fuck you. Dla ciebie, Oktawko Soprano, ty zero. Jest tylko moja, na zawsze tylko moja. Jestem tylko twoja Voxxy, jestem tylko twoja Voxxy. Ty uciekłeś od tej kurwy Valentino śmiecia, który cię bił. Już nigdy więcej nie pozwolę jemu cię uderzyć. Voxxy, swą miłością ochronię cię. Różni nas wiele demon i anioł. Zaraz zrobię eksterminację tym śmieciu. Nie pobiję cię, ochronię cię. W moich złotych oczach widzę twych pięknych, komputerowych oczu blask, Voxxy, kochanie. Jestem gotowa, by powiedzieć, że cię kocham. Zaufaj mi i Voxxy, zakochaj się we mnie. Sprawię, że poczuję się jak w niebie. M, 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 more, K, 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 kiss. Więcej pocałunków. W, W, Vox, I, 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 X, Voxxy. T, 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 touch me. Dotknij mnie. P, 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 poison. Zatruj mnie trucizną, bo jestem twym aniołem. Zmuś mnie do pracy. W, W, Vox, I, I, X, Voxxy. Telewizorku, jestem twoją królową. Queen Vox. Królową słuchu, Queen Here. Królową muzyki, Queen Music. Królową głosu, Queen Vox. Voxxy, kochani, jestem twoją królową. Jestem królową moich 100 nut w koszyku. Queen Nuts.
Królowa Soho, Queen Here. Królowa Soho, Queen Here. Queen Here. More kiss. Więcej pocałunków. Voxxy.